Cześć, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj elektroniczną kasę wraz z produktami do kupienia od firmy Smoby. Jak widzicie, nasza kasa jest otwarta. Możemy to zmienić i ją zamknąć, ale oczywiście jesteśmy otwarci. Kasa jest elektroniczna. Mamy tutaj, em, cyferki do nabijania cen. Mamy także, em, mnożenie, dzielenie, odejmowanie i dodawanie, e, gdybyśmy potrzebowali pomocy przy liczeniu. Karteczki do naklejania cen na poszczególne produkty, a także mikrofon, przez który możecie dawać komunikaty. Przy naszej kasie mamy skaner, e, kodów kreskowych, a także terminal do płacenia kartą. Przy kasie mamy także taśmę, na której możemy położyć produkty. Przyszedł do nas klient, no i będziemy po kolei kasować jego zakupy. Nasz klient kupił czekoladowe ptysie, makaron, puszkę soku, żel pod prysznic, kapsułki do prania, a także karmelowy krem. Razem musi zapłacić pięćdziesiąt euro i pięćdziesiąt centów. Jak widzicie, w zestawie mamy gotówkę w nominałach dwadzieścia, dziesięć i pięć euro, a także w monetach.
Nasz klient może zapłacić gotówką pięćdziesiąt euro i pięćdziesiąt eurocentów. Możemy otworzyć kasę, wystarczy przekręcić kluczyk i, i kasa się otworzy. Jak widzicie, mamy tutaj również gotówkę do wydawania reszty. Ale jeżeli nasz klient nie będzie chciał zapłacić gotówką, tylko kartą, mamy do tego przygotowany terminal. Wystarczy włożyć kartę kredytową do środka, wpisać kod, bo każda karta ma PIN i wcisnąć OK. W ten sposób zakupy zostały już zapłacone. Mam nadzieję, że ta kasa Wam się podoba. Jeżeli chcielibyście w przyszłości pracować w sklepie, możecie na niej bardzo dobrze poćwiczyć. A jeżeli chcielibyście ją kupić, zapraszam Was na megadyskont kropka p l, gdzie znajdziecie ją w naszym sklepie.